Jeszcze oczywiście tylko szybko nadpomknę o jednej bardzo ważnej rzeczy. Samo obszarowanie i próba wykonania swojej ramy jest tańsza niż wydać tysiąc czy tysiąc pięćset czy trzysta czy osiemset nawet złotych. Ale proszę brać pod uwagę, że wykonanie oryginalnej ramy nie jest proste. Czyli dla wszystkich osób, które chcą, które malują obrazy olejne, jedną rzecz, którą chciałbym tutaj zaznaczyć, bardzo istotne, by u, w tym przypadku ten obraz, dzięki temu, że jest uszkodzone te płótno przy dacie dwa tysiące czterdziesty piąty, jest jakby częścią wskazówki także, jest, że jest zjedzona część naszego ozonu, pokry-, pokrywy ozonowej, czyli są te dziury ozonowe. W tym przypadku, jeżeli chodzi o starcie płótna tego typu, tutaj w, w tym, w tym wymiarze, tak jak to widać, jest tylko stroną zdobiącą, ale w przypadku obrazów dziewczyny czy chłopaki, którzy malujecie obrazy olejne, jednak ze szlifierką musicie z, z taką, z taką pracą w, w tokarni i tam, gdzie mają odpowiednie maszyny do szlifowania różnych rzeczy, musicie dobrać papier. Ja po prostu wszedłem do stolarni, majster stolarstwa pozwolił mi podejść do maszyny, uruchomił maszynę i pozwolił mi pracować samemu przy tym. Wyszła z tego także niezła rama, zobaczcie. Troszeczkę jest to tak, że o, widzicie, wyszła z tego taka rama, bo to jest na blade ramie i wyszła z tego rama. Fajnie to nawet wygląda. Samo uszkodzenie w tym przypadku jest ozdobą. Czyli samo uszkodzenie w tym przypadku jest ozdobą, a budujemy oczywiście, jak to się mówi, obszalowanie, tak jak po wybudowanym domu wykonujemy ogrodzenie. Wychodzi na to, że, że w, w, na tym obrazie przedstawia się także jakby jakiś obszar, który jest jednak wyranczowany, czyli jest obudowany, jakby to powiedzieć, takim płotem, jak na ranczu. I tutaj właściwie wszystko to się jakoś tak wskazuje, że jest to obszar prywatny, obszar włas-, własny. Każdy może będzie miał własny obszar, czy, czy może będzie obdarowany jakąś propozycją wzbogacania jakichś swoich terenów i tak dalej. To świadczy o bogactwie. Przetarcie płótna może świadczyć o tym, że, że jest tak, że to jakby stara, stara historia, stare opowiadanie, stara mistyka. Wyciągamy to ze starej ramy. A samo przeszlifowanie tego obrazu wniosło potężne zaostrzenie. Przepięknie tutaj, proszę zobaczyć. No można podróżować dosłownie, jak to się mówi, tym. Proszę zobaczyć. O. I na to teraz będziemy musieli nałożyć oliwę, wosk, miód e, i troszeczkę żywicy. Na koniec możemy też użyć wernikusa, bo przecież jest dostępny e, i można kupić. Pozdrawiam Was. Ja jeszcze położę tutaj kamerę, żeby się pokazać. Tak to wygląda. No i mam nadzieję, że raz, dwa ukończymy. Może do końca tygodnia. Pozdrawiam Was.